Zakręcone rolsy, nic prostszego, puszyste, mięciutkie i pachnące cynamonem. A jeśli nie macie pomysłu na wrześniowe lunchboxy, to już macie. Do rondelka dodajemy masło, cukier i cynamon, rozpuszczamy. Robimy pyszne, drożdżowe, puszyste ciasto. Pełny przepis oczywiście zostawiam Wam w opisie rolki. Ciasto wałkujemy, nakładamy naszą mieszankę cynamonową, obieramy jabłka, kroimy w drobną kosteczkę i nakładamy na ciasto. Teraz już tylko rolujemy. I uwaga, kroimy za pomocą zwykłej nitki. Nasze rolsy będą idealnie równiutko pokrojone. Sami zobaczcie, perfekcyjne. Wykładamy wszystko na blachy, smarujemy jeszcze wierzch naszą mieszanką cynamonową. A dla łasuchów zrobimy jeszcze puszysty, kremowy serek na wierzch rolsa. Zobaczcie, jak to wygląda. Jeszcze tylko dekoracja orzechami pekan i możemy zajadać. Puszyste, delikatne, wilgotne. Smacznego!